Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra i witam was w kolejnym odcinku z gry Graveyard Keeper. A skoro Dzień Astrologa, cóż możemy innego zrobić, jak wybrać się do latarni. Nie wiem, co napisałeś, ale moja profesura została przywrócona, ba, dostałem nawet awans. A co najlepsze, dziekan podpisał zezwolenie na ekspedycję. Mamy tylko jeszcze jeden problem. Musi mi towarzyszyć ktoś z papierami arystokraty. Zazwyczaj znalezienie kogoś takiego to nie problem, ale biorąc pod uwagę, jak delikatna jest nasza sytuacja, powinieneś to być właśnie ty. Załatw sobie papiery arystokraty, liczę na ciebie. Świetnie, wszystko gotowe. Poślę po moją córkę, dołączy do nas nieopodal fortu. Zacznij królewską ekspedycję. Mamy zezwolenie z Królewskiego Uniwersytetu. Udajemy się do stanowiska archeologicznego. Możecie przejść, ale muszę powiadomić lorda komandora o waszym przybyciu. Nie kłopocz się, dzielny żołnierzu, niech śpi. Rozmówimy się z nim. Dziękuję wam za pomoc. Gdzie znajdziemy Wagnera? Jest pewnie w obozie, nieopodal drogi. Wygląda na to, że żołnierze śpią. Z, z, z. Czyli wszyscy śpią. Wagner? O, panno Wdzięczko, nie powinnaś mnie widzieć takiego. Widzę jedynie twoje wewnętrzne piękno. Ciszej. Jak możemy otworzyć tę klatkę? Mam przy sobie wytrychy. Miałem niełatwe dzieciństwo. Musimy go ukryć. Potem zabierzemy stamtąd, go stamtąd w skrzyni. Panno Wdzięczko, mam ich wiele. Tu jesteś. Wszystko spaprałeś. Mój syn miał zostać walecznym rycerzem, teraz jednak nie ma nie ma nich zapotrzebowania. Postanowił więc zostać pisarzyną.
Cóż za strata. To ty wysadziłeś przełęcz w powietrze. To wszystko twoja wina. Nic podobnego. Potrzebujemy nowych obliczeń do wielkich wybuchów. Nasz złoty kątomierz był nie dość precyzyjny, więc mętne tłumaczenie, wyczuwam tu jakieś szachrajstwo. Wpierw ten potwór, teraz twoja ekspedycja. Jesteście zdrajcami, a ty pewnikiem jesteś wiedźmą. Należą do inkwizycji. Jestem tu pod przykrywką. Zabij mnie, jeśli musisz, ale wypuść moją córkę. Tato, nigdzie nie idę bez mojego ojca i tego młodzieńca. Mam znajomości na dworze. Czy mogę sobie pójść, proszę? Haha, na dworze. Jestem wujkiem króla, a ja synem tego wujka, Wagnerem. Zawrzyj gębę, Wagner. To co prawda oferma, ale to, że za wiele nawet na niego. Mogę to udowodnić. Mam znamię na lewo od mojego ogona. Znajduje się gdzieś tutaj pod moją sierścią. Wiecie co? Zabiję was wszystkich. Żadnych ciał, żadnych problemów. Mogę się zająć ciałami, lordzie komandorze. <laughs> Nasz grabar. A więc to koniec. Wybacz mi, córko, nie zmienię tego, co ci wyrządziłem, ale jesteś teraz wszystkim, co mam. Tato, to najpiękniejszy dzień w moim życiu. Odnalazłam ojca i swoją miłość. Wagnerze, chcę cię pocałować. Synu! Tak, ojcze? To ja. Zostałeś niemal dzieciobójcą. Wybaczam ci jednak. Złożę ci solenną obietnicę. Zostanę... Mi się wydaje, że gdzieś w tych yy, dialogach ktoś, kto to pisał, jest bardzo, bardzo, bardzo po prostu duży błąd. Jeśli o ciebie idzie, starcze, nie jesteśmy jeszcze kwita. Możecie jednak odejść. Wagner. Nie smuć się, wkrótce będziemy razem. Proszę, weź ten naszyjnik, należy do ciebie. Kupiłem go w imieniu ojca, chciałem, żeby był niespodzianką. Wszystko rozeszło się po kościach. Nie byłbym tego pewien, przyjacielu. Wciąż mamy na karku sporo bolączek.
Wagner jest cały i zdrowy. Chodź, tato, pokaż mi, gdzie żyjesz. A tobie jestem winna wdzięczność. Czy mogę ci jakoś odwdzięczyć? Ten naszyjnik. Potrzebuję go, żeby powrócić do ukochanej. Hmm. Już zdążył mi pomóc. Mam nadzieję, że i tobie okaże się przydatny. Zabierz go. Och, młody człowieku, udało mi się jednak wygrzebać złoty kątomierz z moich starych bileto, bibelotów. Jest twój. Dziękuję. Wyglądasz jak wykapana mama. Ale po tobie odziedziczyłam mądrość. Haha. Myślę, że na koniec można sobie otworzyć piwko. Bo szczerze powiedziawszy, myślę, że to już jest koniec Graveyarda na ten moment. No co, cóż mogę powiedzieć? Mamy złoty kątomierz, mamy naszyjnik, mamy wszystko, co możemy mieć. Cóż mogę powiedzieć? Hmm. Bardzo świetnie się bawiłem w tej grze. Myślę, że na ocenianie jeszcze może przyjść pora, ale nie wiem, czy będę nagrywał grę jeszcze. Nie wiem, myślałem, rozmyślałem, czy jeszcze nie pobawić się alchemią i tak dalej. No, dużo jest jeszcze tutaj rzeczy, które moglibyśmy zrobić, których nie zrobiliśmy. Modlitwy, nie modlitwy i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem. Może jeszcze kiedyś wpadnie odcinek z Graveyarda. A na dzień dzisiejszy, no, co mogę powiedzieć? Zatrzymując się na chwilkę moim bohaterem, tylko po to, żeby jeszcze nie pokazać wam końca fabuły, myślę, że tak. Graveyard jest bardzo dobrą grą. Jest tak rozbudowany, jeszcze do tego ma trzy D D L C, których ja tutaj nie zaimplementowałem w grze, gdyż ich nie kupiłem. Czyli to, co grałem teraz, to jest tak zwana wanilka, czyli podstawka. Eee, Co mogę powiedzieć? No to w samej podstawce naprawdę, jeżeli byście się bawili, tak jak widzieliście, no ja się na przykład mało bawiłem, coś tam wiadomo, jakieś miksturki na H P, na, na energię, jakieś lepsze jedzenia albo coś, no to wiadomo, ale gdybyście naprawdę wiedzieli, że co chcecie robić, nie wiem, ciupać drzewo, trzeba jeść to albo coś tam i, i, i trzymalibyście się tego planu, szczerze to no, zejdzie wam dużo, dużo więcej, więc nie wiem, jak, jak wam oceniać tą grę, jeżeli chodzi o godziny przebyte. Nie wiem nawet ile mam na Steamie, bo to jest moje drugie przejście. E, I co mogę powiedzieć? No gra dla mnie, jeżeli chodzi o taką grę, nie wiem, jak, jakby to nazwać tą grę R P G, no niby rozwijanie postaci, niby e, widok izometryczny z góry. E, no trudno stwierdzić, ale ja na przykład tej grze daję, nie wiem jak jest Stardew Valley, podobno Stardew Valley to jest hit i tak dalej, też nie wiem czy nie będzie u mnie na kanale. E, dla mnie Graveyard to jest, jeżeli chodzi o ten gatunek gier, nie wiem, grałem bodajże w dwie albo trzy, ale Graveyard mnie na tyle wkręcił, że przeszedłem go dwa razy. Dla mnie to jest hit. Co prawda, dałbym mu nawet dziesięć na dziesięć, ale gdzieś czegoś mi po prostu brakuje. Może gdybym zagrał w te D L C, to tam na pewno dużo więcej historii dochodzi i tak dalej, to myślę, że na pewno pewnie i ocena by była wyższa i tak dalej, więc... Ale bez przedłużania. Dla mnie to jest gra naprawdę bardzo dobra. Polecam każdemu pobawić się, nie tak jak ja, szybko z fabułą i tak dalej. Czasem są sytuacje, które można obejść, jeżeli ma się pieniądze, jeżeli wiadomo o co chodzi i wiadomo do kogo iść po daną rzecz, a czasem można na przykład to obejść tak, że troszkę zejdzie ci z tym czasu, ale sam ją zrobisz na przykład, no, powiedzmy w warsztacie pod kościołem, albo e, tak jak jest na przykład ze Złotym Jabłkiem, że można kupić yy, u wiedźmy, a można też przejść całe lochy, tak jak ja zrobiłem.
Więc są różne według mnie tutaj wyjścia z tej gry. No i cóż mogę powiedzieć. Jesteśmy. Wykonaj. Wykonaj lufę. Wykonaj emiter. Wszystko gotowe, ale co teraz? Jak otworzyć portal? Zamierzasz odejść? Muszę wracać do ukochanej. Aż ściska mnie w gardle. Będę tęsknił. Ja też. Smutne. Hm. Ten portal nie służy tylko do podróżowania. Możesz też spełniać twoje życzenia. Ale strzeż się, co powiesz. A obędzie się bez kolejnego wielkiego wybuchu. Witaj przyjacielu, coś tam, nie pamiętam skąd wiedzicie. Cóż, zostaliśmy wygnani z miasta. Dwóch braci, jeden na dworze króla, a drugi będący wysoko postawionym klerykiem. Nie uszło to uwadze Rady Królewskiej. Udaliśmy się do karczmy, a Laurentemu coś zaświtało, żeby cię tutaj odszukać. Boże święty, jakie nazwę. Zanim jednak odeszliśmy, ekskomunikowałem połowę mieszkańców miasta. Haha. Teraz jedynym pełnoprawnym kościołem jest ten przy cmentarzu. Jakby nie patrzeć, ktoś musi zająć się nim i ogrodem. Symbole się rozświetliły. Dita Howard? Jak Dita Howard? Ledwie uszliśmy z miasta. Lord Komandor zrobił co w jego mocy, żeby nas pomówić. Prawej, prawdę powiedziawszy, w mieście wydarzyło się tyle złego, że ulica zaczęła szukać winnych. Umarli zmartwychwstają. Lord Inkwizytor został oskarżony o przewodzenie kultowi. To straszny czas. Biskup ekskomunikował miasto. Prosili się o to. Udamy się do latarni. Może uda nam się skontaktować z Wagnerem. Widzę, że opuszczasz nas, przyjacielu.
Tak, mój panie. Niedobrze, bardzo niedobrze. Klątwa nabiera na sile, nie zdołamy jej zatrzymać. Może być już za późno. Powinienem się cieszyć, ale jakoś nie potrafię. Zatrzymajmy. Zatrzymamy się tutaj i spróbujemy odbudować nasz stary dom. To święte miejsce, które oprze się klątwie. Przed nami niezwykłe czasy, wszystko się zmieni. Modlę się o nasze bezpieczeństwo. Działa, nareszcie moje życzenie się spełniło. Będę z ukochaną. Kochanie. Najdroższa. Chwilunia, to tyle? A gdzie apokalipsa zombie, inwazja z północy? Podróż morska z kupcem, co z miastem, nigdy go nie zobaczyliśmy. Czuję rozgoryczenie. Ech, ta banda kapitalistycznych świń. Mają tyle nieodkrytych wątków, pewnie napchają sobie kieszenie, wypuszczając D L C. <laughs> Masz rację, towarzyszu, napijmy się. Szczerze, dla mnie to jest najlepsze zakończenie, najlepsze zakończenie ever, jeżeli chodzi o gry. Może święty ta czaszka z tym osłem. A gdzie nie poznaliśmy miasta, a pewnie napchają sobie kieszeni i wypuszczają D L C. No, z jednej strony czaszka miał rację. Tak. Bo wiadomo, że wypuścili trzy D L C. Ale szczerze, jeżeli miałbym zapłacić, to jak ja płaciłem, nie wiem ile teraz Graveyard koszt-, kosztuje. Płaciłem siedemdziesiąt bodajże złotych za podstawkę.
Powiem wam, że to nie jest dużo. Pomyślcie sobie, ja wrzuciłem ileś tam odcinków, a ile ja zagrałem bez nagrywania, żeby, nie wiem, zdobyć na początku, pamiętacie, jakie były problemy z drzewem, z drewnem, w ogóle na, na te wszystkie pomniki, nie pomniki, na, na, no w ogóle potem alchemia, co się bawiłem, żeby robić na przykład yy, potki zdrowia i tak dalej. I, i w ogóle były przecież takie dni, których czasem nie nagrywałem, a, a grałem po prostu, żeby wam przyspieszyć rozgrywkę. No to pomyślcie sobie, ile macie rozgrywki, jeżeli nie nagrywacie na YouTube'a, tylko samemu dla siebie. No to według mnie jest, no jest według mnie w tym naprawdę nagroda. Jeżeli gra kosztuje dalej siedemdziesiąt złotych, czy tam siedemdziesiąt dziewięć, nie pamiętam, ale między siedemdziesiąt a osiemdziesiąt złotych wtedy kupowałem. To było no, niedługo po premierze, więc nie wiem, jaka jest teraz cena, ale no jeżeli będzie mniejsza, no to cóż mogę powiedzieć, no. Gratuluję, że wydaliście mniej. Ja dałem bodajże, nie mogę sobie dobrze przypomnieć, ale bodajże chyba siedemdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli niecałe siedemdziesiąt dwa złote. Nie jestem pewny do końca, ale mogę się mylić, ale, ale tak gdzieś mi się wydaje, że tyle chyba dałem. Ale tak mi się wydaje, więc nie wiem, no może tyle, może nie, ale ja szczerze, gdybym dostał teraz drugą taką grę, yy, wiadomo, nie taką samą, ale gdzieś podobna fabuła, bohaterzy, też chodzisz, masz coś robić, masz swój ogród, masz to, winnicę i tak dalej. Szczerze, wydałbym te pieniądze. Nie wahałbym się. Także polecam. Z mojego punktu widzenia, jeżeli jest, daję tej grze dziewięć na dziesięć. Dlaczego daję dziewięć na dziesięć? Bo dałbym jej dziesięć na dziesięć, ale nie widziałem D L C, więc nie wiem, o co tam chodzi. Więc A zagrałem podstawkę i mi się bardziej, bardzo podobała, więc, więc bez zbędnego przedłużenia jeszcze raz wszystkiego najlepszego na te święta. Mam nadzieję, że się podobało. Pozdro z gór. Trzymajcie się, cześć.